Maryja.
Z Psalmu 98. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem cuda uczynił. Zwycięstwo zgotowała mu Jego prawica i święte ramię Jego. Pan okazał swoje zbawienie. Na oczach narodów objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją wobec domu Izraela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Radośnie wykrzykuj na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się i weselcie i grajcie. Śpiewajcie Mu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy dźwięku rogu. Dzisiejszy psalm to jest wezwanie dla wszystkich narodów ziemi do przyjęcia Pana i do radości. Zadanie na dzisiaj. Chwyćmy to wezwanie, chwyćmy je w różańcu. Wybierz sobie jeden kontynent, za który dzisiaj odmówisz całą część różańca. Oto, aby wszystkie państwa tego kontynentu przyjęły Pana. Módl się z wiarą. Maryja, Jezus słyszą naszą modlitwę. A także módlmy się o radość duszy dla tych kontynentów. Możecie w komentarzu napisać, jaki kontynent wybraliście. Ja będę dzisiaj modlić się za Amerykę Południową. Zapraszam Was też dzisiaj do pomodlenia się z nami pieśnią Zawitaj, Królowo Różańca Świętego. Macie link w opisie tego odcinka i tam w tym teledysku chwytamy za instrumenty, tak jak mówi dzisiaj psalmista. Chwalcie, śpiewajcie, grajcie. Alleluja!